Hej, cześć, witajcie w nagraniu, którego tak naprawdę wcale nie planowałam. Albo może inaczej, planowałam je, ale jako przedłużoną instastorkę, a nie w formie nagrania na YouTube'a. Aktualna forma wynika z tego, że nagrywałam już kiedyś przedłużone instastorki o książkach, takie składające się z 15-20 kafelków 15-sekundowych. Wiadomo, jak to na stories. I moi nieliczni obserwujący, przeglądający instastorki po prostu je skipowali bez oglądania. Być może przerażała ich po prostu liczba tych cząsteczek. A poza tym mam nadzieję, że może na YouTubie znajdzie się ktoś zainteresowany porównaniem książki Tiny Pretty Things do jej odpowiednika serialowego. Może ktoś, kto tylko czytał, może ktoś, kto tylko oglądał, może ktoś, kto czytał i oglądał i ma inne spostrzeżenia niż ja, lub inne zdanie, albo zauważył coś, czego ja nie zauważyłam. Jeżeli coś takiego się znajdzie, to piszcie, bardzo chętnie to przeczytam. I tak, serial Tiny Pretty Things ma jak na razie jeden sezon składający się z 10 odcinków. Netflix go jeszcze nie uciął. Mówię na razie, bo jakby po tym jak ucięli Dear Me, po tym jak ucięli To nie jest okej i po tym jak ucięli The Society, czyli seriale, które moim zdaniem miały mega mocny potencjał na kontynuację. Nic mnie już nie zdziwi, po prostu. Niby Tiny Pretty Things ma swoją drugą część książkową. Ona się chyba nazywa Shiny Broken Pieces. To może być błędna nazwa, więc się nią nie sugerujcie. Mówię z pamięci. Nie zgłębiałam się w temat drugiej części, więc nawet nie jestem w stanie powiedzieć, o czym mniej więcej jest. W każdym razie serial koncentruje się przede wszystkim na trzech postaciach, trzech wątkach, trzech wydarzeniach. Pierwszy z nich to losy nowej uczennicy Akademii Baletowej. Uczennica ma na imię Nevaeh, przynajmniej w serialu. W książce jest to Giselle, ale książka to jest zupełnie inny temat, przejdziemy do niego za chwilę. Drugi wątek, druga postać to nie do końca moralna, a właściwie kompletnie niemoralna rzecz związana ze szkołą, na którą szkoła pozwala i nie powinna pozwalać. Wow, genialne. Coś jest niemoralne, coś jest niedobre i szkoła nie powinna na to pozwalać. Wow, odkryłam Amerykę, możecie mi klaskać, ja sama sobie zaklaszczę teraz po prostu. I trzecia rzecz, właściwie trzecia, powinnam ją jako pierwszą wymienić, bo trzecia rzecz to wypadek bardzo dobrej uczennicy wspomnianej już szkoły baletowej. Uczennica ma na imię Cassie, zarówno w serialu, jak i w książce. Z tym, że w serialu spada z dachu. Znaczy spada. Wiadomo, ktoś jej pomógł. Nie zdradzę kto, bo to byłby już spoiler jak stąd do kosmosu. Ale tak, ktoś jej pomaga. Natomiast w książce jest to o wiele mniej drastyczne. Jak również sama rola Cassie jest mniej wyeksponowana. I co? I pomiędzy książką i serialem są mega rozbieżności, jeżeli chodzi o imiona bohaterów. Zgrywają się właściwie tylko Beth i June. Chociaż June jest o tyle ciekawym przypadkiem w tej sytuacji, że w serialu ona jest faktycznie jedną z głównych postaci, ale nie wchodzi się w jej życie rodzinne, nie wchodzi się w jej dawne przyjaciółki, Boże, w temat jej dawnych przyjaciółek, nie w jej dawne przyjaciółki, to zabrzmiało dziwnie. Nie wchodzi się w to, że jest półkoreanką, ona po prostu jest, ona ma swój wątek, swoje problemy, ale nieporównywalnie mniej wyeksponowane niż w książce, nieporównywalnie bardzo jest po prostu jej rola ucięta. Jeżeli chodzi o Cassie, no to ona rzeczywiście w książce też ma wypadek, tylko jak wspomniałam, jest on o wiele, wiele mniej drastyczny. Na pewno nie jest to dach, nie zdradzę kwestii upadku książkowego, bo to byłby spoiler. Malusieńki, malusieńki, ale jednak spoiler. W każdym razie, tak jak w serialu Cassie jest faktycznie głównym wątkiem, tuż obok Nevaeh, tak w książce ona pełni rolę takiego jakby wyrzutu sumienia wszystkich, którzy są w tej szkole i są w stanie się posunąć do zatruwania życia innym uczniom, uczennicom, takiego jakby ponurego cienia z przeszłości. Jest wspominany kilka razy jej wątek, też w kontekście postaci Bette, która już tutaj była wspominana. A skoro już wspominamy o postaci Bette, to książka a serial. W książce i w serialu ma ona siostrę, która jest mega dobrą baletnicą. Nie wiem, nie znam się aż tak bardzo na balecie, żeby znaleźć adekwatne słowo. Mega popularną baletnicą, mega wyhypowaną. W książce też. Mówiłam, że w serialu i w książce. Mówiłam, że w serialu i w książce, nie pamiętam. W każdym razie w książce też ona jest tą baletnicą, też ona jest siostrą Bette. Nie jestem do końca pewna co do imienia w serialu, bo oglądałam go jakiś czas temu. W książce ona ma na imię Adele. Coś mi kurczę nie pasuje w tej kwestii, ale nie jestem pewna co, bo tak jak mówię, nie pamiętam. I tak, Oczywiście Beth ma też matkę, tylko w książce jest dość często wspominany o temacie jakby alkoholizmu jej matki. Nie wiem, czy to można nazwać alkoholizmem. Alkoholem zapija smutki, nie wiem. Nie znam aż tak precyzyjnej definicji alkoholizmu, żeby jakkolwiek precyzyjnie to określić. Na pewno nie jest to tak wyeksponowane w serialu. W serialu ta matka jest postacią ambitną, jest postacią, która dąży do swojego celu, jakim jest przejęcie poniekąd władzy nad tą szkołą baletową, ale aż tak nie pamiętam, czy w ogóle było wspomniane cokolwiek o tym, że zapija smutki alkoholem. Na pewno nie ma sceny, która się pojawia w książce. Sceny, w której ona robi Beth awanturę po pijaku. W jakim temacie jest ta awantura, z jakiej powiedzmy okazji, to musicie przeczytać książkę, żeby się dowiedzieć, bo jakby staram się nagrywać ten film bez spoilerów. Staram się, nie wiem na ile mi wychodzi, możecie sami ocenić, jeżeli czytaliście, oglądaliście. Jakie wątki jeszcze zostały z książki, serialu? Jest postać chłopaka Cassie, czyli tej, która w serialu spada z dachu. W serialu nazywa on się Nabil, w książce Henry albo Henri raczej, bo jest Francuzem. No i w serialu jest on raczej skoncentrowany na tym, żeby jakby Cassie wróciła, ale nie mściwy, nie wredny, nie jakieś cechy uprzykrzające życie innym ludziom, natomiast w książce no już troszeczkę odwrotnie. Nie chcę za bardzo wchodzić w szczegóły, bo się boję, że zdradzę za dużo. Poza tym w serialu Beth jest co prawda królową szkoły, co prawda jakimś takim centralnym punktem, ale nie ma za bardzo przyjaciółek. Natomiast w książce pojawiają się Eleanor i Liz i właśnie one pełnią taką funkcję jej przyjaciółek. Poza tym z wątków, no nawet to nie jest wątek, kwestia postaci, bo jakby nawet jeżeli widzę, że jest rozbieżność pomiędzy imionami postaci w serialu i w książce, staram się jakby znaleźć odwzorowania, połączenia, jakoś skleić to, kim postać z książki może być w serialu. I powiem szczerze, że próbowałam wykminić, czy w książce pojawiają się postacie Orena i Shane'a i troszeczkę myślałam o tym, żeby ich podporządkować pod Aleka i Willa, aczkolwiek Alek i Will mi nie do końca pasują pod właśnie Shane'a i Orena. I jeszcze jedna kwestia, chyba jedna. W każdym razie kwestia, która jest mega niewyeksponowana, chyba nawet nie wspomniana W serialu, a która jest mega ważna w książce i mega dobrze, że na nią zwrócono uwagę, to pomijając niekończącą się rywalizację w tej szkole baletowej, niekończące się podkładanie nogi tym, którzy sobie radzą lepiej, żeby samemu osiągnąć sukces, trzeba też wspomnieć o tym, że wiele z tych tancerek ma problemy z wagą. W książce wielokrotnie pojawiają się wzmianki o nadmiernie niskiej wadze, o tym, że mają obowiązkowe ważenie, o tym, że niektóre z nich oszukują po prostu ten system, wszywając sobie jakieś monety w strój, żeby na wadze wyszło po prostu, że są cięższe. Mają tam ustaloną wagę, poniżej której już zaczynają mieć kłopoty, zaczynają być wysyłane do domów i tak dalej. I rzeczywiście jedna z dziewczyn naprawdę zostaje wysłana do domu po tym, jak jest za chuda. Tak więc może trochę tego brakowało w serialu, bo to jest jednak dość ważna kwestia moim zdaniem. I przydałoby się powiedzieć też coś o zakończeniu serialu i zakończeniu książki. Oczywiście bez spoilerów, staram się, jak mówiłam, staram się jak mogę nie spoilerować, ale czy mi to wychodzi, to ocencie sami na wszelki wypadek. Jeżeli coś wam zabrzmi, fajnie, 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 że mówię o tym na końcu. Jeżeli coś wam zabrzmi za bardzo jak spoiler, to wyłączcie sobie na początku wypowiedzi. Kurde, mogłam to powiedzieć naprawdę na początku, a nie na końcu, bez sensu. W każdym razie, no, serial koncentruje się na przedstawieniu baletowym, jakby sterowanym przez słynnego choreografa. Przedstawienie, które ma pomóc szkole jakby ponownym wylansowaniu się, w utrzymaniu pozycji i tak dalej. Wiadomo, marketing, te sprawy. Natomiast książka to właściwie dwa przedstawienia baletowe, bo jedno jesienią, drugie wiosną. I nie ma ani tego choreografa, ani związku, jaki łączy go z jedną z postaci, ani niczego takiego. Natomiast w kwestii zakończenia, uwaga, ta część może na pewno zawierać spoilery, nie będę mówić, kogo dotyczą wydarzenia, aczkolwiek jeżeli ktoś nie chce w ogóle kompletnie niczego wiedzieć na temat zakończeń, bez żadnych wydarzeń i tak dalej, to chyba najlepiej by było zakończyć film już w tym momencie, oglądanie filmu. W każdym razie tak, serial, pierwszy sezon kończy się morderstwem dokonanym przez nie wiadomo kogo i właśnie odkryciu tego sprawcy mógłby służyć drugi sezon, może Netflix, proszę.
Natomiast książka kończy się wypadkiem i niespodziewanym powrotem pewnej postaci. Znaczy, powiedziałam to mało konkretnie. Kończy się wypadkiem jednej postaci i powrotem zupełnie niespodziewanym innej. I jakby powiedzmy, że domyślam się, czego może dotyczyć ta druga książka już w tym momencie. Śmieszne albo tragiczne jest trochę to, że w obydwu przypadkach za złe wydarzenia obecne w tej książce związane z wypadkami uczennic obrywa jedna postać. Nie chcę mówić, że jej się nie należało ani nic takiego, bo jakby charakterku to ona nie ma zbyt przyjemnego, ale jakby obrywanie za wszystko to też nie jest taka do końca fajna sprawa, nawet jeżeli niespecjalnie się przypada za jakąś postacią. I to jest właściwie chyba tyle, co miałam do powiedzenia na temat serialu Tiny Pretty Things i książki pod tym samym tytułem. Właściwie książki i serialu pod tym samym tytułem, bo to odwrotnie. Jest seria na podstawie książki. Jeżeli film wam się spodobał, to możecie mi napisać, czy oglądaliście ten serial, czy czytaliście książkę, czy może robiliście obydwie te rzeczy, albo nie robiliście żadnej z nich, a może macie zamiar. I nie wiem, czy jest sens mówić do następnego filmiku, bo nie wiem, czy będzie następny filmik, ale no dobra. Do następnego, nie? Na razie.